Bądź mną. Wczorajsze wybory. Znajdujesz na chacie swój stary telefon, jakiś szajsung na kiju. Wpadasz na genialny plan. Wgrywasz na niego całą dyskografię Krzysztofa Krawczyka. Na dzwonek ustawiasz chciałem być. Idziesz głosować. Wraz z kartami do głosowania wrzucasz niepostrzeżenie telefon. Kitrasz się za drzwiami i zaczynasz dzwonić na telefon z urny. Chciałem być marynarzem. Dzwonek jest na tyle głośny, że wszyscy obecni w pomieszczeniu go słyszą. Co tu się odpierdala M P cztery? Komisja nie wie co robić, przecież nie może otworzyć urny do godziny dwudziestej pierwszej. Wracasz do piwnicy cały czas wykonując połączenia do telefonu z urny. Dzwonisz co minutę do samego końca głosowania. Wracasz dziesięć minut przed zakończeniem wyborów. Z sali, w której jest telefon w urnie, słychać głośne odgłosy. Wchodzisz do pomieszczenia. Widzisz kilkadziesiąt osób tańczących do ponadczasowego hitu Krawczyka. Leje się gorzała, śledziki, ogóreczki, kiełbasa z rożna. Nikt już nie myśli o wyborach. Komisja napierdolona w trzy dupy. Nagle przestaje grać muzyka z telefonu z urny. Bateria wyczerpana. Obywatele wychodzą z sali i idą w swoją stronę, zabierając wszelkie pozostawione fanty. Zostaje pięć minut do końca. Cała komisja leży najebana. Przypominasz sobie, że w telefonie są twoje dane. Kradniesz całą urnę i wyrzucasz do najbliższego kontenera. Nikt nie dowiaduje się o tym, co właśnie uczyniłeś. Przypominasz sobie, że przez ostatni miesiąc namawiałeś wszystkich znajomych na Korwina. W twojej komisji mogło być nawet kilkaset głosów na partię króla Janusza. Patrzysz na sondaż Ipsos na kiju. Korwin cztery dziewięć. Double face palm J P G.